Witajcie, moi drodzy, mam nadzieję, że u was wszystko dobrze i że przygotowania do świąt idą gładko jak mnie. Wiecie, w internecie jest taki kanał T G V B Media. Często tam zaglądam. T G V B i ja pracujemy, by zadowolić naszych najwierniejszych fanów. Więc z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia dwa tysiące dwudziestego czwartego szczerze pragniemy złożyć Wam najserdeczniejsze życzenia prosto z serca. Błogosławionych świąt w zaciszu domowego ogniska i wielu wspaniałych prezentów. I pamiętajcie też o T G V B Media. Podarujcie lajki i suby.